Pravda to, že ten sezón bude pre nás ťažký, že tí przeciwnicy nás už nebudú brať tak na ľahko, ako to bylo v tom ostatnom sezónu, ale spravíme všetko, aby sme znovu dosiahli dobré vyniky a ja si myslím, že takým prvším cieľom by mala byť tá prvá osemka.
Dosyć mało czasu, bardzo wszystko będzie się działo szybko i intensywnie. Wskakujemy w drugą rundę Pucharów Europejskich i zaraz po pierwszym meczu rozpoczyna się już sezon ekstraklasowy, później rewanż i znowu, więc w krótkim okresie 4 spotkania, myślę, że już na takich bardzo mocnych obrotach, więc musimy tu bardzo intensywnie się do tego wszystkiego przygotować, sprawnie i intensywnie.
Ta drużyna jest poskładana, a że to jest dobra drużyna, ukázalo to, že sme skončili na treťom mieste, takže veľké, veľké zmieny tam nie sú potrebné, ale treba tam doniesť nejakú novú krv, nových piłkarzov. A ako som už hovoril, to, že niektoré tie pozície treba mať zduplované. Takže oglądamy tých piłkarzov tu na boisku, na treningu, na badaniach, v sparingoch, takže to patrí k tomu prigotovaniu na ten nový sezón.
Od nowego sezonu będziemy grali piłkami, które są dzisiaj piłkami, jakimi piłkarze grają na Mistrzostwach Świata, czyli brazuką, ale to zmiany ogólne, a zmiany w klubie to na pewno pożegnaliśmy się już z Maćkiem Jankowskim i Michałem Buchalikiem. Żegnamy się również z Kubą Smektałą i to przynajmniej na dzień dzisiejszy to są te zmiany pewne. Pozyskaliśmy Wojtka Skabeto na dzisiaj, na pewno w trakcie badań i w trakcie wszystkich rzeczy jakby przygotowawczych jest Michał Szewczyk z Wisły Kraków i myślę, że w tym pierwszym okresie tego okresu przygotowawczego, krótkiego i bardzo intensywnego, czyli do wyjazdu na zgrupowanie na pewno paru zawodników Ruchu Chorzów się jeszcze pojawi. Po pierwszym sparingu w piątek będziemy chcieli już tutaj podać kadrę, która pojedzie na zgrupowanie do Popradu i myślę, że to będzie już taki bardzo, bardzo mocny trzon tej ekipy, która będzie jesienią występowała. Oczywiście okienko jest, jak wiemy, do ostatniego sierpnia, więc jakieś tutaj zmiany jeszcze mogą być, ale tak jak mówię, głównie skupiamy się na tym, żeby drużynę wzmocnić.
To jest pre mňa bardzo dobrá správa, že tí piłkarze, ktorí končili ten sezón s kontuzjami, ako Kowalski, ako Gieraga, alebo Konczkowski, Michał Helik, tí všetci sú dzisiaj do treningu a to jest bardzo dobra sprawa.
Ostatnie lata pokazują, że mamy takie jakby to huśtawki nastrojów, tak? Jesteśmy na miejscach medalowych, a później nam to idzie troszeczkę gorzej, więc myślę, że trzeba by to złamać i w tym sezonie również powalczyć o to, żeby w tej czołówce się zameldować.
Europejskie puchary są bardzo szybko, lebo to po 4-5 tygodniach czasu przygotowawczego już będą te mecze w europejskich pucharach, do toho prídu kolejki ekstraklasy, Rewanż w pucharoch, zase ekstraklasa, także to będzie bardzo intensywne, a musimy tam mať dobrú družinu, ktorá bude, tie pozície budú zdublované, aby tam ewentuálne mohlo prísť nejaké tie rotácii tých piłkarzy, ktorí będą zmęczeni, także spravíme všetko, aby boli tí piłkarze dobre prigotovaní.
Na pewno naszym najważniejszym celem jest zameldowanie się w pierwszej ósemce po tym sezonie zasadniczym.
Cały świat żyje Mistrzostwami Świata w piłce nożnej. Panie trenerze, jakie pana typy na te Mistrzostwa Świata, jeśli chodzi o finał?
Tak typ, no ja, to ani nie tak je typ, ale také nejaké moje prianie, moje želanie jest to, aby to byla Brazília, ktorá hrá doma s nemeckou družinou, a ja si myslím, že to by bolo bardzo dobrý finál.